Rapid Motocykle, dystrybutor buty motocyklowe Sidi. Sponsorem programu jest Enduristan Polska.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo delle labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Gdzie jest pisane, że ma być ciepło od razu i słońce? W Bogota, Kolumbia. Mamy dwa tysiące czterysta metrów wysokości.
Wjechaliśmy do słynnego Parku Narodowego w Austrii. Proszę bardzo, tak się nazywa. Nie wymówię tego nawet.
Motowizjonerów, godzina piąta zero dziewięć. No, nie zawsze można trafić na idealne połączenie, tym bardziej, że czeka na nas kawał drogi i mamy być zmęczony, żeby w sumie być gotowy potem do tego, ale patrzymy na te plusy. Kocham moja nowa walizka Yamaha, bo robi wrażenia i akurat nie byłem pewny, ale przeżyła yy, egzamin jako rozmiary yy, bagaż na, w kabinie, więc yy, zadowolony. Ten kawał dalej, organizatorem Paweł, redaktorem też. No, a za niedługo dzień dobry, nie wiemy, czy już jest dobra noc, wszystko zależy pod jakim perspektywa e, czasowa patrzymy, ale Bogota będzie dopiero jutro. I zapomniałem, e, możecie śpiewać sto lat, bo będę moja pierwsza <laughs> urodzina w samolocie. To lepiej, w takim wieku lepiej tak mieć. Amsterdam, lotnisko, <laughs> godzina ósma, ale muszę wam powiedzieć, czasami, nie będziemy pokazali akurat ten alkohol, ale czasami małe gesty robią tę różnicę między Takie wielkie osoby i mniejsze osoby. Jak wspominałem, dzisiaj pierwszy raz latam z, na dzień moja e, urodzina, cały dzień. I e, K L M <laughs> miał e, odwagi, bo sprawdzili, że ups, ten pan dzisiaj starszy i to będę trzymał na pamięć, bo e, pisane e, ręczne, takie wspominania od tego e, urodzina zrobiona na pokładzie, więc jak doskonale już mnie znacie, ja nie piję alkoholu, ale <laughs> to jest problem, chłopaki będą pili <laughs> po, po jedna kropla każdy. Jesteśmy w dobrej formie, za około godzinę mamy ten lot do Bogota, ale oczywiście misja naszej podróż jest też pozbyć się taki stereotypami, chociaż Amsterdam-Bogota jest taki lot, który może coś dziwnego wspomina. Danke, vielen Danke K L M. Fajny gest, bardzo wam dziękuję z mojego serca. Jestem ruszony, tak się mówi, wyruszony. <laughs> Starzeję się. Nie, nie myślimy o tym. Po dziesięciu godzin lotu lądowaliśmy w Bogota, trochę chmurno i nasza załoga się skomponuje, a live
Ej, bo Miguel przekazał numer Oskarowi, a Oskar Miguelowi, a Juan
<laughs> Logistyka. <laughs> Jesteśmy, jesteśmy cali. E, jeden kolega dołączy później, ale bienvenido a Colombia. Gdzie jest pisane, że ma być ciepło od razu i słońce? W Bogota, Kolumbia. Mamy dwa tysiące czterysta metrów wysokości. Jak tam nasza grupa się czuje? Nie pokazujemy palo...
Wyśmienicie, mimo tego, że lecieliśmy tu kilkanaście godzin z pięknej Polski, ciepłej, przylecieliśmy do wilgotnej, też ciepłej Bogoty w Kolumbii. Jesteśmy na lotnisku El Dorado w Kolumbii, w Bogocie.
Eldorado i...
No pogoda nie jest może El Dorado, ale uśmiechy są, zadowoleni jesteśmy.
Nie, ale... A jak?
Mnóstwo różnych kolejek i innych tematów musieliśmy pokonać, żeby tu się dostać. A to jest nasza ekipa, przedstawiam.
Okej, zaczyna.
Hard Enduro Polska.
Zaczynamy od młodszej. Jak masz na imię?
Wiktor.
Wiktor. Wiktor, e, pochodzący z miasta z Poznania Centrum.
Poznania, z centrum.
Potem mamy
Karol Mosina.
Karol Ocina, Mocina.
Mosina. Pod Poznaniem.
Bartek, okolice Mosiny.
Darek Mosina.
Mocina tu obecna. I jest zimno, panowie, bo mamy gęsia skórę i nie są tylko te emocje, ale widzę tu nasze, nasze polski team robi wrażenie ludzi, bo się pytają. Nasze miasteczko w Kolumbii z takiej imitacji od Ape Piaggio trzy koła, ale mega. Atmosfera magiczna, idziemy co zjeść? Hamburgerów, być może. Motowizjonerów, dzień dobry. Godzina czwarta trzydzieści <laughs> rano. Niestety ta różnica godzinowa między te dwie części planety czuje się, ale chcę na żarty trochę was pokazać. Oczywiście bałagan od razu. <laughs> Dzień dobry. Buenos dias. Tranquilo, no te asustes. Chcę was pokazać troszeczkę, jak, po pierwsze, jak fajny ten pokój, na który krapaliśmy oba, ale zawsze mają te e, wysokie sufity. To samo było w R P A ostatnio. Bardzo mi się podoba ten stylistyka. Oczywiście telewizor nie potrzebujemy, ale hmm, nowa czapeczka dzisiaj będzie przydatna. I ponieważ w tej chwili jestem, e, chodzę mm, boso powiedzmy i zobaczcie, jaki bałagan ja potrafię zgenerować. Tadam! Nic przypadkowo. <laughs> Nawet nasze klapeczki będą w tematy motocyklowe. Wy też możecie iść kupić, bo jest ta strona właśnie z Blue Line. Idę zrobić jedna ważna rzecz, która się znajduje tutaj w środku. Co to jest? Co to może by być? Tak, ten lód, który prowadziłem do Alaska. Tak, ten piwo, które zabrałem do, e, jak się nazywa, e, Oktoberfest. E, ta pizza, którą zabrałem do Włoch. Mam kawę ze sobą, bo na śniadanie jest bardzo ważne. I ja teraz jestem przed kawa, jak widać. Zobaczcie, jak lepszy humor mam po. Ty, błagam cię, z takiego napoju gazowany amerykański od samego rana, naprawdę dostajesz bana. I przewozimy się do włoska kultura picie kawa. <laughs> Mamy <laughs> filiżanka Don Caruso była w Kolumbii, była.
Nasze pierwsze śniadanie kolumbijskie. I zaczynamy od razu z tymi głupi stereotypami. Nie ma koks serwowany na śniadania tutaj w tego, więc <laughs> to nie jest tak, jak ktoś myśli i ani jeden Escobar jeszcze nie spotkaliśmy, więc na razie jest w porządku i śniadanie wygląda pyszne. Inspekcja od samego rana. Kurczę, jedna wielka rozczarowania dotyczy fakt, że tutaj prąd ma napięcia sto dziesięć i nie dwieście dwadzieścia, więc to powoduje, że moja Alicja DeLonghi ma kilka poważnych trudności, żeby odpalać, żeby działać, żeby wszystko było prawidłowo. Natomiast my tu nie przyjechaliśmy tylko i wyłącznie dla kawa, ale blue, niebieski. To jest ta flota od tych mm, M X, albo niektóre widzę X T Z. Hola, ¿qué tal, compañero?
Hola, buenos días.
Buenos días. Yy, wiadomo, że wspominałem, nie są sprzedane w Polsce, bo chyba nie respektują w Europie, nie respektują już te e, powiedzmy e, Euro pięć e, e, sprawy. A no, sì, Pirelli, Metz, è, è la misma firma, Pirelli, Metz, e, dobrze.
Pirelli? ¿Todas son Pirelli? Sí. Ah, ok.
Więc nawet w Kolumbii rozumieją, że opony mają być porządne, więc wszystkie są wyposażone albo z Pirelli, albo Pirelli, nie znam ten model M T sześćdziesiąt, będziemy sprawdzili, albo z ten Tourance, który rozpoznaje. Rapid Motocykle, dystrybutor buty motocyklowe Sidi. Sponsorem programu jest Enduristan Polska.
Wjechaliśmy do słynnego Parku Narodowego w Austrii. Proszę bardzo, tak się nazywa. Nie wymówię tego nawet. No i generalnie zaczyna się to pięknie prezentować. Tutaj spotkałam kolejnych dwóch Polaków tam. Tego z, z wczoraj kolegę. Razem postanowiliśmy tam przyjechać do tego parku. E, ogólnie super, bo nie miałam w planach zahaczyć e, tych dróg, e, a są tak piękne, że aż brak mi słów, naprawdę. To jest coś, co jeszcze nie miałam okazji spróbować, e, jechać po takim parku narodowym. I tak wszystko jest po niemiecku prawie. A nie, przepraszam, jest coś po angielsku. E, to wam przeczytam, jest to e, wodospad e, energii. Energii. No, wiecie, o co chodzi. <laughs> Pięknie jest. Arek nabiera wodę, żebyśmy nie byli spragnieni.
Na obiad.
Na obiad. Ja teraz chcę.
Będzie dzisiaj, będzie dzisiaj zupka.
Zupka chińska na obiad. Tutaj jest e, prawidłowa postawa motocyklisty, który jest przygotowany. E, na ile pojechałeś na wakacje?
sześć dni.
Na sześć dni. Ile wziąłeś prowiantu ze sobą?
Yy, na dwanaście dni.
Na dwanaście dni. No to idealnie jesteśmy we dwójkę. <laughs> Poczęstuję się zupkami chińskimi.
I jak, jak się bawisz, powiedz?
Bardzo dobrze.
Jak się bawisz?
Pogoda śliczna, ciepło bardzo.
Powiedz nam, jak długo planowałeś tego tripa?
No, cztery lata. Cztery lata. Trzeba było wszystko przygotować. Czas.
<laughs> A ja, a ja nawet nie planowałam tutaj być, to wszystko przez niego.
<laughs> Trzeba było.
Stwierdził, że to jest piękna trasa. Na wejściu ogarnęłam, że to dwadzieścia osiem euro kosztuje taki wjazd. Na początku byłam sceptycznie nastawiona, ale przekonał mnie zupkami chińskimi wieczorem. Eee, no, więc przynajmniej mam kompana. Fajnie mnie Arek uczy też, podpowiada mi, jak szybciej zwinąć namiot, albo jak przyczepić coś, żeby było bardziej szybciej, po prostu szybciej. Ja jakby całe ż- jak nasmarować, oj, tego nie musisz mnie uczyć, zawsze proszę kogoś, żeby mi pomógł podnieść motocykl, bo niestety um, nie mam siły go podnieść.
Jak nasmarować łańcuch.
E, może technika, mogę popracować nad tym, ale nigdy mi się nie udało przez dwa lata go samej podnieść. Zawsze jednak ktoś pomagał, a jak nie ma nikogo, no to musiałam parę kroków smarować, parę kroków smarować. To jest chyba najgorsza opcja z możliwych.
No i tyle. Dzięki, Jarek, w ogóle za, za to, że pomagasz mi ogarnąć tutaj moją podróż. No i za ten przypadek, że wylądowałam gdzie? W austriackich Alpach.
Tak.
A jak się nazywa ten, ten? Znowu zapomniałam, bardzo ciężka nazwa.
Gros, glosne, coś
E, tak. Po, po, podawałam już, gdzie ta nalepka, poczekaj. O. E, Gross, Grossner, dobra. E, niemiecki nie jest moją mocną stroną, ale za to zobaczcie, jaki mamy tu widok. I ilu motocyklistów mamy? Thank you, bye.
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te pięć sześć powtórki, nie ma problemu, wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.